Jesienne ubrania, jakie dorwałam w Bershce. Weszłam w ogóle do Bershki po jedną koszulkę i wyszłam z trzema swetrami i jedną kurtką. Ten sweterek, bo uważam, że on jest tak mega uroczy. Ja bardzo chciałam mieć taki rozpinany sweterek z guziczkami, taki, wiecie, cute. I jak jeszcze zobaczyłam, że jest on różowy, no jest mega słodki. Następnie mamy te... Ja już nosiłam w ogóle te ubrania, <laughs> więc one są trochę pogniecione. To jest taka rzecz, której nie wiedziałam, że ja potrzebuję, bo zawsze mi się podobało, jak dziewczyny miały właśnie jakieś takie bluzki albo sweterki na jedno ramię i tutaj tak fajnie opada to jedno ramię. Rękawy tutaj są takie ściągane i ten dół też jest taki ściągany, więc on tak fajnie opada na całe ciało. Tutaj klasycznie brązowy sweterek, jest mega milutki. W ogóle ta kurtka już leżała na strefie przymierzalni i były dosłownie dwa ostatnie rozmiary, więc to były już chyba jakieś ostatnie sztuki. Ja kupowałam to w Złotych Tarasach. Ja z reguły noszę cały czas długie płaszcze, przez co czasami jak mam jakieś szerokie spodnie, to nie do końca mi to pasuje, a z tą kurteczką mogę sobie właśnie ubierać długie spodnie i wygląda to mega dobrze i przede wszystkim nie jest mi zimno. Ej, polubiłam jesień w tym roku.